Ta sytuacja, ta zmiana, która we mnie w tej chwili w ciągu 2 tygodni nastąpiła, to jest coś nieprawdopodobnego. To po prostu zmienia całkowicie relacje między mną a innymi, ponieważ nauczyłem się reagować na oddawać uczucia na uczucia, reagować w kontaktach międzyludzkich i miałem naprawdę niezłą jazdę.
Fajnie. A gdybyś miał podsumować wszystkie te zmiany, które w tobie zaszły od początku naszej współpracy, od kiedy przyszedłeś ile? Ile to było? Ze 2 miesiące temu?
No 2 miesiące temu. To od 2 miesięcy temu do chwili obecnej, a moje życie praktycznie postawiłem na nogi i wszystko to, co wcześniej uważałem, że wszyscy wokół są winni, tylko nie ja. I wszystko to, co myślałem, że ja robię dobrze, to tak naprawdę gówno dobrze robiłem. Po prostu nic nie robiłem dobrze, a tylko mi się wydawało, że robię dobrze. Jeżeli ktokolwiek tak samo myśli jak ja, niech po prostu zgłosi się do ciebie.
Fajnie. Jakbyś miał 2 albo 3 takie konkretne rzeczy powiedzieć, co się zmieniło na lepsze w ciągu tych ostatnich 2 miesięcy, to co by to było?
Umiejętność relaksacji, to wprowadziłeś w moją psychikę, umiejętność zrelaksowania się, takiego zrelaksowania nie alkoholowego czy jakiegoś tam innego, tylko takiego naturalnego zrelaksowania się, co powoduje, że człowiek ma potem ochotę i chęć do budowy samego siebie, bo jak się nie zrelaksujesz, nie wypoczniesz, nie wyciszysz, to niczego nie buduj, bo cały czas masz chaos we łbie. Druga rzecz, jak już jesteś zrelaksowany, to sam wokół widzisz, ile masz różnych rzeczy do zrobienia i przyjdziesz tutaj do Dominika i on to z ciebie wydobędzie, ty niczego nie musisz mówić, a i tak powiesz. <laughs> I na przykład właśnie te, co powiedziałem wcześniej, te relacje międzyludzkie zawsze mi nie iskrzyły, bo miałem różne tam problemy życiowe w dzieciństwie i w młodości. Wyłożyliśmy to na stół, wszystkie argumenty za, wszystkie przeciw. Spojrzałem na to z zupełnie innej strony i naprawdę byłem bardzo zdziwiony, że to tak naprawdę ja nigdy nie miałem racji. Myślałem, że to zawsze ja mam rację, a wszyscy inni mnie wkurwiają wokół. A w tej chwili jest to takie realne, takie normalne. Część ja mam rację, część nie mam racji, się mam w dupie wszystko i jak buduję relacje na zasadzie okazywania uczuć i przyjmowania uczuć, to jest po prostu jazda nie z tej ziemi.